Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny film o hulajnodze, jaką jest Motus Pro dziesięć. Opowiem, to jest jakby już ostatni film z, z udziałem tejże hulajnogi, tak więc jeżeli zanosisz się z zamiarem zakupu tej hulajki, tego modelu, to myślę, że ten film jest właśnie dla Ciebie i warto obejrzeć go do końca, bo postaram się w jak najkrótszym czasie opowiedzieć o niej jak najwięcej. Tu jak widzicie, niestety z przyczyn technicznych nie mogłem nagrać dźwięku podczas jazdy. Zwykle tak właśnie robię, że nagrywam albo właśnie z kamery, albo właśnie podczas jazdy. Tutaj nie było takiej możliwości, więc dogrywam dźwięk w domu. Wybaczcie mi za to, a mam nadzieję, że taka forma Wam nie będzie przeszkadzać. To tyle na wstępie. Myślę, że zaczniemy sobie od opisania na szybko najważniejszych według mnie wad i zalet, więc zaczniemy sobie od samej góry, czyli kierownicy. Mamy dokładnie tą samą kierownicę, którą ja mam w mojej prywatnej hulajnodze, w mojej prywatnej hulajnodze, czyli Motus osiem, Motus Pro osiem i pół Lite. Jest to ta sama kierownica, ma te same nieszczęsne czerwone zaciski, które jakby pomagają w, które są niezbędne przy składaniu kierownicy, bo plusem tej kierownicy jest to właśnie, że, takie, że ona się, się składa, ale minusem jest to, że niestety te zaciski lubią się luzować i trzeba je co jakiś czas dokręcić. Ale właśnie jeżeli chodzi o plus tego składania, to super jest to właśnie, że mi się to, to na przykład sprawdziło, że w trakcie jazdy komunikacją miejską mogłem sobie złożyć kierownicę w taki sposób, że nie bałem się, że ktoś mi ją nadepnie, ktoś się o nią potknie i sobie wybije zęby, że ktoś mi po prostu coś tam wygnie, pogniecie, stłucze, cokolwiek. Wkładamy sobie kierownicę w dół i ona nam nie przeszkadza, bo jak wiemy, przynajmniej w Trójmieście, możemy wozić hulajnogi komunikacją miejską, ale tylko po złożeniu, więc trzeba ją złożyć i nie może ona przeszkadzać innym użytkownikom, więc w tym momencie właśnie takie rozwiązanie jak składana kierownica bardzo nam się tutaj sprawdzi. Następnie, bo znowu ja się, ja się zawsze rozgaduję na, na temat szczegółów, a nie mam czasu. Już minęły trzy minuty filmu, a ja powiedziałem dopiero o jednej rzeczy. Kolejną rzeczą, która mi się nie podoba na kierownicy, jest to lokalizacja manetki gazu i hamulca przedniego w prawej części kierownicy, bo ta hulajnoga ma dwa hamulce, ale o tym zaraz opowiem. Manetka, przyspieszenie gazu, nie wiem, no nazwijmy to gazem, chociaż tam to nie ma nic wspólnego, ale okej. Manetka gazu koliduje nam z hamulcem przednim, w sensie można się pomylić, można pomylić gaz z hamulcem i na odwrót. Więc mi się wydaje, że w tym momencie, w tym modelu i ogólnie we wszystkich hulajkach, które mają hamulce przód-tył, lepszym wyjściem byłoby jednak korzystanie z manetki w kciuku, na kciuk. Tak jak ma to nie, miejsce na przykład w quadach lub w typowo miejskich hulajnogach.
Wtedy na pewno się nie, nie pomylimy. Kolejnym plusem, jeżeli chodzi jeszcze o kierownicę oczywiście, to jest możliwość regulacji wysokości. To jest mega sztos, mega fajna sprawa, że możemy sobie regulować i mniejsze osoby, i większe yy, się tam odnajdą. Yy, I w tym miejscu chcę, chcę zaznaczyć, że nie rekomenduję tej hulajnogi dla dzieci, bo to nie jest hulajnoga dla dzieci. Ta maszyna ma sześćset watów, jeździ z prędkością ponad czterdzieści pięć na godzinę, yy, więc nie, nie jest to zabawka dla dzieci. Znaczy jest to już sprzęt dla, dla, dla dorosłych użytkowników. Ostatnią rzeczą, jeżeli chodzi o kierownicę, to są wygodne gripy, bo mają one takie jakby podpórki na nadgarstki i tu jakby to jest kwestia gustu, bo na przykład mi się to podoba, dla mnie jest to mega wygodne, tak mój kolega, który jeździł hulajnogą, którego właśnie widzieliście na początku filmu, na przebitce, on powiedział, że mu się te gripy nie podobają, że on wolałby mieć tak jak w hulajnodze, że jakby wolałby mieć lepszy chwyt, nie wiem, mi się podobają, jemu nie, także kwestia tylko i wyłącznie gustu. Kolejnym plusem są dziesięciocalowe koła, oba dętkowe, oba są pompowane, co mega jakby zwiększa nam komfort jazdy. Ja w osiem i pół Pro Lite mam osiem i pół cala i tylnia opona jest lana, przez co komfort jest niższy, ale wiadomo, nie muszę martwić się, że ta opona mi pęknie lub coś się z nią stanie, więc to na plus. Jakby wiadomo, tutaj w dziesiątce nie mamy lany, lanej opony, ale komfort jazdy jest po prostu mm, bajka. Do tego jeszcze dochodzą świetne amorki. Co do amorków, to sobie mam jedną, jedną wadę. Do koła też zaraz, zaraz o, o, o tym opowiem. Już opowiem o amorkach. Tylnie amorki, super, że są, bardzo fajnie pracują, ale jakby jest to też znowu plus i minus. To właśnie to jest to, że ta opinia jest tylko moja, taka właśnie moja indywidualna i każdy może to odebrać inaczej, dla kogoś to będzie plus, dla innej osoby będzie to minus. Chodzi mi o to, że te amorki są wbudowane w dek, chowają się w deku podczas, powiedzmy tam, amortyzacji. I plusem jest to, że mamy więcej miejsca na nogę tylnią z tyłu, bo jakby żadne amorki nam nie haczą, ponieważ są one wbudowane w, w dek, w środek, chowają się w deku. A minusem jest to, że przy mojej wadze jakby kończy się czasami zakres ty, ty, tych amorków i amorki po prostu uderzają w dek. I jakby ja tego nie odczuwam podczas, pod, podczas jazdy, ale widziałem, widać to hulajnodze, teraz chyba wam pokażę na, na przebitkach, że widać jakby ślad, w którym amorki uderzyły o, o podest. I to jest coś takiego, co nie wygląda zbyt, zbyt estetycznie. Jeszcze wracając do koła szybko, minusem jest wentyl tylniego koła, gdzieś silnik. Wiadomo, że one są pod kątem, musiałem dopompować koło i niestety nie mogłem wyjąć tego, w sensie nie mogłem dostać, dostać się do wentylu, bo wentyl oparł się o silnik. Tam było bardzo mało miejsca, żeby dotrzeć do, do wentylu i musiałem się troszkę napocić, żeby, żeby włożyć pompkę i móc napompować, napompować koło. Hulajnoga ma hamulce przód i tył, hamulce tarczowe. Nie są to hamulce hydrauliczne, są to hamulce na lince.
I hamują super. Ja ogólnie bałem się troszkę używania przedniego hamulca, więc jednak większość czasu używałem tylniego i, i działa to naprawdę dobrze. No, hamulec ma hamować, tak? No i tak to właśnie jest, więc nie będę się o tym jakoś zbytnio e, rozgadywał. E, Plusem jest dużo miejsca na, na podejście. Deck naprawdę jest szeroki, duży, plus właśnie te chowane amorki, więc e, miejsca jest naprawdę sporo. I dodatkowo mega plusem jest miejsce, gdzie leży gniazdo ładowania. W osiem i pół Pro Lite mamy je z przodu, co jest dla mnie bez sensu, bo skręcając kierownicą podczas ładowania kołem możemy po prostu urwać ładowarkę. Tutaj nie ma takiej możliwości, bo jakby gniazdo jest z boku. Ogólnie, jeżeli chodzi ogólnie, ogólnie o całokształt, hulajnoga jest bardzo ładna. osiem i pół podoba mi się bardziej, bo jest tak bardziej zgrabna, ta jest troszkę większa, ale roboty robią ledy, jak się jedzie wieczorem, to, to naprawdę przykuwa uwagę, bo mamy ledy i z przodu na kierownicy i mamy również ledy jakby pod hulajnogą i to w nocy robi robotę. Polecam jeździć ze światłami właśnie wieczorem. Ogólnie trzeba jeździć z, ze światłami wieczorem, ale z tymi jest to jeszcze bardziej przyjemne i bezpieczne, bo widać nas naprawdę z daleka. Więc podsumowując, hulajnoga jest mega wygodna. Minusy jakby nie są jakieś mega duże, po prostu musiałem coś znaleźć i to są jakby te, które znalazłem. Bardzo dużo minusów właśnie jakby tych wad powiela się z osiem i pół Pro Lite. I co? Co ciekawe, Motus mówi o tej hulajnodze, że jest to cross hulajnoga, ale dobrze pamiętam, czyli jest to hulajnoga typu crossover. Oczywiście ja nie mogę sobie tego odmówić. Zabrałem hulajnogę do lasu, no i powiem Wam, że, że była zabawa.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got
Tak więc Motus chyba miał rację, że jest to hulajnoga typu crossover, bo świetnie radzi sobie i w mieście, i super frajdę daje właśnie e, za miastem. I tu od razu mogę powiedzieć, dla kogo ta hulajnoga jest. E, jest to raczej hulajnoga dla osób, które chcą nią jeździć do pracy, do szkoły, e, dojeżdżać z punktu A do punktu B w mieście, ale po pracy czy w weekendu właśnie chcą ją sobie zabrać ze sobą do bagażnika, wyjechać za miasto, wjechać w las i się troszkę powygłupiać. I myślę, że jak najbardziej jest to tą hulajnogą wykonalne. Można śmiało nią sobie e, powariować. Więc jest to hulajnoga dla osób e, aktywnych, które lubią sobie po prostu umilić czas e, dawką adrenaliny. No i myślę, że na koniec opowiemy sobie troszkę o parametrach technicznych. Tutaj właśnie na ekranie pojawiają Wam się takie najważniejsze informacje, czyli mamy tutaj sześćset woltowy silnik, osiemnaście amperogodzin, napięcie baterii to czterdzieści osiem wolta, dziesięciocalowe koła, zasięg maksymalny siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Tu miałem sprawdzić zasięg, zrobić, zrobić test zasięgu, niestety nie, nie starczyło mi czasu, nie miałem takiej możliwości, więc sprawdzę to w kolejnej hulajnodze. Maksymalna prędkość to czterdzieści pięć na godzinę. Ja maksymalnie jechałem, co prawda z górki, ale jechałem pięćdziesiąt sześć i jest grubo. No i wiadomo, amorki sprężynowe, dwa razy tarcza, maksymalne obciążenie to sto dwadzieścia kilogramów, ja ważę sto z plusem, sto trzy, sto pięć jakoś tak. I radzi sobie ona świetnie, nie jest zbyt ciężka, bo dwadzieścia cztery kilo jeszcze da się podnieść. Silnik bezszczotkowy, opony dętkowe, wyświetlacz L C D. Na wyświetlaczu mamy takie parametry jak oczywiście prędkość, dany bieg, przejechany dystans całkowity i trip. Tak jakby tak jak we wszystkich hulajnogach. Większość hulajnóg ma, ma, ma ten sam wyświetlacz, także tam wszystko jest e, takie same. Stopień ochrony, jeżeli chodzi o wodoszczelność, to jest P cztery i P cztery, e, więc no, jest ona po prostu odporna na, na zachlapania. No i co? Jakby opinię zostawiam Wam. Jeżeli ja mam się wyrazić swoją opinię, to mogę powiedzieć, że ta hulajnoga jest super, mega mi się podoba. Ciężko będzie mi wrócić do mojej osiem i pół Pro Lite, do mojego maluszka. No i co? Chciałem jeszcze dodać, że jeżeli wszystko pójdzie ok, to niedługo będę miał do testów rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi Pro dziesięć. Jak wiecie, to hulajnoga jest całkowicie inna, całkowicie nowy design, wszystko jest inne, więc jakby mm, tą dostałem do testów i dzięki temu będę mógł sobie na świeżo porównać tą hulajnogę dwa tysiące dwudziesty jeden z tą nową dwa tysiące dwudziesty drugi, więc zapraszam Was do subskrypcji, bo warto czekać na nowe filmy. Mam nadzieję, że filmy Wam się podobają. Zostawcie komentarze, nie wiem, może jakieś pomysły, co chcielibyście, żebym sprawdził w nowym modelu, co chciałbym sprawdzić w nowym roczniku względem tego rocznika, który testowałem, czyli dwa tysiące dwudziesty jeden. No i co? Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłej soboty, miłego weekendu. No i trzymajcie się. Cześć.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range.